Ciche serce na każdy dzień. Modlitwa jest siłą dobra, jakie wytwarzasz i jakim możesz otoczyć osobę, za którą się modlisz. Dzięki modlitwie usuwasz zło, jakie jest przy niej i które pobudza ją do grzechu. Myśl człowieka jest potęgą. Wytwarzaj i wysyłaj dobre myśli, pełne życzliwości i miłości. Jednocz się ze mną w tej intencji i odwołuj do mojej mocy miłości. Taką modlitwą możesz zmieniać ludzi, o ile będzie modlitwa ufna i wytrwała. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.